Cześć Polska. Okej, teraz taka ciekawostka. Miejsce, w którym się znajduję, myślę, że już mogłem je wcześniej pokazywać albo mówić o nim. To jest szkoła języka, w której pracuję. I znajduje się w bardzo dobrej dzielnicy Kolumbii, Medellin. Znajduje się w Poblado. I jest to dzielnica, w której najczęściej znajduje się cały biznes, większość turystów, który przyjeżdża do tej dzielnicy. I naprzeciwko mojej szkoły, po drugiej stronie ulicy, znajduje się budka telefoniczna. Jak widać, jest ona rzut beretem, aż przejdę się do niej. Przejdę się do niej, znajoma pani tam sprząta właśnie w tym momencie. Buenos dias. No, no. <laughs> Okej. I przy tej właśnie budce, w tym właśnie miejscu, w którym stoję, jakieś 3 dni temu zastrzelili gościa, zastrzelili Duńczyka. I to jest niestety ta przykra sprawa w Ameryce Łacińskiej, w Kolumbii. Gościa zastrzelili dokładnie w tym miejscu. No i w zasadzie nie ma żadnego śladu, nie ma wiele tematu, wiele, wiele gadania w tym temacie. Na 99%, no na 100% stało się to dlatego, bo był on zamieszany w jakieś szemrane interesy, najprawdopodobniej w prostytucję albo w narkotyki. W przeciągu ostatnich 3 dni zastrzelili tutaj dwóch obcokrajowców, jednego gościa z Izraela, drugiego z Danii. No i ale obydwoje byli właśnie zamieszani w jakieś takie nieprzyjemne sprawy. No także mówiłem już o tym w nagraniu na temat bezpieczeństwa w Ameryce Łacińskiej i w Kolumbii. Jeżeli jesteś rozsądnym turystą, jeżeli nie pakujesz się w kłopoty, problemy cię nie znajdą. Ale jeżeli przyjeżdżasz tutaj do Kolumbii i próbujesz się włączyć w jakieś interesy, prostytucja, narkotyki i tego typu sprawy, no to niestety nie pociągniesz tutaj długo. Tyle. Pozdro Polska.